Równe szanse na swój biznes dwa to już szósty projekt koordynowany przez Wejherowskie Starostwo, którego celem jest aktywizacja zawodowa mieszkańców powiatu. Łącznie ze wszystkich projektów skorzystało już sto siedem osób. W minionym tygodniu podsumowano ostatni z nich.
Ten projekt był skierowany dla osób młodszych z preferencjami dla osób niepełnosprawnych. I tutaj pułap wiekowy był do trzydziestu lat dla osób zdrowych, a te osoby, które mają orzeczenie niepełnosprawności, bo w tego typu projektach zawsze są preferencje, to był limit wiekowy czterdzieści cztery lata.
W projekcie mogły wziąć udział wyłącznie osoby do tej pory nieaktywne zawodowo, wcześniej nie prowadzące własnej działalności.
Mamy branżę, trzy osoby są reprezentującą branżę mechaniczno-wulkanizacyjną, czyli typowe. Trzy osoby to są, które ocierają się usługi fotograficzne, ale dość takie nietypowe, troszeczkę niszowe, nie takie typowe śluby i wesela, troszeczkę pobocznie. Dwie osoby to są osoby, które zajmują się kwiatami, kwiaciarnią albo ozdabianiem. Jedna osoba to, która pisze oprogramowanie dla tabletów i dla smartfonów. Jedna osoba będzie miała taką fotobudkę na imprezy okolicznościowe. To nie jest jakby stricte fotograficzne, ale to na, na eventy, tak można powiedzieć. Jedna osoba będzie zajmowała się edukacją muzyczną w Redzie, będzie współpracowała, prowadziła jakby no, korepetycje, zajęcia plus nagłośnienia.
Do projektu zgłosiło się osiemdziesiąt osiem chętnych. W wyniku rekrutacji dotację otrzymało dwadzieścia pięć podmiotów. Łączna wartość projektu to ponad milion sto siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych.